Cześć kochani, słuchajcie, dzisiaj chciałam Wam pokazać moje epipremna. Słuchajcie, ja jestem naprawdę hiper, hiper fanką pnączy, mam ich w domu strasznie długo, mam je już od lat i mam z nimi naprawdę, mogę powiedzieć, doświadczenie. I dzisiaj Wam pokażę epipremna i powiem Wam, nie chcę robić takiego zestawienia, od, bo najpierw tak myślałam, żeby zrobić od, od takie moje najbardziej ulubione, ale stwierdziłam, że to jest takie ciężkie, bo właściwie każdy jest mój ulubiony pod jakimś względem i każdy się sprawdza trochę w innej, od innej strony i w innych sytuacjach, więc po prostu je Wam po kolei pokażę i powiem Wam, co mi u nich pasuje najbardziej, a co się nie do końca sprawdza. I dzięki temu może Wam będzie łatwiej dobrać takie swoje ukochane epi do własnych potrzeb, no bo przecież w każdym miejscu rośliny trochę inaczej się zachowują. Mam tu osiem odmian. No i lecimy sobie po kolei. Już wybieram po prostu z lewej do prawej. Kolejność jest przypadkowa. Epipremnum Golden Pothos. To jest mój ulubieniec na przykład do zielonej ściany, na przykład do takich kompozycji, gdzie macie dużo roślin w jednym miejscu, dużo pnączy, do takich właśnie skomponowanych miejsc, dlatego że on przepięknie rozjaśnia kompozycję i sprawia, że ona jest taka żywa, przez to, że ma inny kolor niż reszta pnączy. I jeszcze tak, u mnie w domu on z plusów najszybciej rośnie ze wszystkich pnączy i jest najmniej po prostu upierdliwy. Nic totalnie się z nim nie dzieje. Tu możecie zobaczyć, że gdzieś tam na listkach niektórych są takie troszeczkę końcówki brzydkie, ale to dlatego, że ja wzięłam ten okaz z, do odratowania, tak? On był po prostu, nie nadawał się do sprzedaży, bo było dużo liści właśnie uszkodzonych, połamanych, o jakichś takich, ale widzicie, tak wygląda roślina, która nie nadaje się do sprzedaży, tak? <laughs> Więc sobie wyobraźcie, to jest po prostu absolutny mistrz, jeżeli chodzi o zdrowotność. U mnie w domu najszybciej rośnie, nigdy ani razu nie miał żadnego, nawet najmniejszego szkodnika i nigdy nie choruje. Jeżeli go czasem się nawet przeleje, to nic mu nie, nic się nie dzieje, nie dostaje żadnych plam, żadnych zgnilizn, a jak się go przesuszy, to też natychmiast po podlaniu dochodzi do siebie, więc to jest absolutny taki faworyt, jeśli chodzi o witalność i o tempo wzrostu. Ale mówię, to zależy oczywiście od mieszkania, od warunków, bo wiem, że część osób się skarżyła, z którymi gdzieś tam miałam kontakt, że z kolei u nich Golden Pothos rośnie powoli. Więc widzicie, to wszystko jest bardzo względne i zależy od naszych warunków w domu. Właściwie minusów nie mam u tej rośliny. Jedyna uwaga, jaka przychodzi mi do głowy, to taka, że kiedyś miałam go na parapecie okna wschodniego i tam mu było za jasno. Te liście, które dotykały szyby, nagrzewały się od niej, Straciły kolor, były takie żółte, żółte, ale wyblakłe, żółto-białe i musiałam go cofnąć bardziej w głąb w pokoju i tam jest mu zdecydowanie lepiej i znosi naprawdę ciemne miejsca. Oczywiście wiadomo, łazienka bez okna czy przedpokój to bez przesady, ale nie potrzebuje dużo światła, nie maleją mu liście, jak ma mniej światła i jakoś, aha, nie traci wybarwienia, nie zielenieje, tak dalej utrzymuje swój kolor. No i w ogóle z plusów, no to jak widzicie, te liście się jakoś nie zmniejszają, bo niektóre pnącza, jeżeli się je prowadzi bez podpórki, bez palika, no to mają coraz mniejsze liście, a ten nie. Więc zdecydowanie tutaj jest bardzo dużo plusów. Dalej mamy sobie epipremnum njoy. Ten ma dużo białej wariegacji i liście ma mniejsze i takie pokarbowane trochę. No i tak, z minusów, on jest super wrażliwy na przelanie. Jeżeli tylko gdzieś tam ma za mokro, podle-, podlejemy go za, za szybko, zanim przeschnie, to pojawiają się na liściach takie brzydkie, brązowe, rozlane plamy. I tu właśnie w, u nas w magazynie jest taki już sposób na niego, że traktujemy go jak sukulenta, że naprawdę jak już mam mega sucho, to dopiero jest podlewane i w sumie w domu robię podobnie. Minus drugi, jak dla mnie, ma dość drobne liście i jak widzicie nie przyrasta mocno na długość. Jest ba-, bardzo się potrafi zagęścić, ale te pędy się wyjątkowo, on, no, u wszystkich pnączy te pędy się zawijają z powrotem do góry. O, zobaczcie, tak jak tutaj, że idą w dół, a potem roślina szuka podpory, chce iść w górę, bo to jest dla niej naturalne i się podwija, ale ten się podwija szczególnie. W ogóle nie chce iść w dół, tylko strasznie do góry dąży, więc dla mnie to jest minus, bo ja lubię, jak się rośliny mocno zwieszają, a ten tutaj po prostu strasznie walczy o to pójście do góry, no i ma dość drobne liście, to tak z minusów. Natomiast z plusów, jeżeli właśnie raz miałam kiedyś taki egzemplarz do odratowania, który miał wszystkie liście z tymi plamami, no bo gdzieś tam przyszedł mokry ze szklarni, po drodze pewnie jeszcze zmarzł, no i wszystko było w plamach i ja go odcie-, pocięłam go po prostu do gołej łodygi. Zostały takie małe łodyżki, zero liści. Byłam pewna, że i tak stwierdziłam, dobra, postawiłam go na parapet, trochę nawet o nim zapomniałam, stwierdziłam, dobra, najwyżej go za tydzień, dwa wyrzucę. I powiem Wam, że po trzech tygodniach on był po prostu od nowa. Feniks z popiołów, z takich samych gołych, maleńkich pędów odrodziły się piękne, młode, zdrowe listeczki i było to bardzo szybko. Także to z plusów, że on też tak dosyć szybko rośnie, gęsto i mm, też szkodników w ogóle na, na żadnym pnączu, na żadnym epipremnum nigdy nie widziałam szkodnika. Myślę, czy Wam nie kłamię, ale nie, no dobra, raz na pinnatum widziałam jakiegoś zabłąkanego wełnowca i to jest wszystko. Ani u siebie w domu, ani w sklepie z roślinami nigdy nie widziałam szkodnika na epipremnach, więc naprawdę to są rośliny, których się nic nie ima, to jest super.
No, to tak i, i chyba mi się gdzieś tam tak osobiście mniej podoba, przez to, no jakoś, jakoś nie wiem, no tak mi nie trafia aż bardzo do serca, jest z, trochę pstrokaty, jak się z daleka na niego patrzy, ale to już jest nie tyle jego wada, co osobisty mój gust i moje preferencje i to już każdy ma swoje. Następny epipremnum happy leaf. Z plusów przepiękne liście, okrągłe, bardzo pięknie wybarwione, dużo kolorów i tak naprawdę ładnie ze sobą współgrających. Z minusów dość wolno rośnie i nie wiem, być może u mnie akurat takie są warunki, że mu mniej pasują, ale w, tak jak patrzę w sklepie, to też one tak szybko wcale nie rosną i też nigdy nie widziałam w sprzedaży takich wieszaków z długaśnymi happy leafami, zawsze przychodzą tylko takie malutkie sadzonki, więc myślę, że to na pewno na minus, że no wydaje mi się, że ten wzrost tutaj jest wolniejszy, no ale wybarwienie liści jest przepiękne. I to jest taka roślina, którą ja lubię mieć solo. Ona mi do zielonej ściany czy do jakiejś większej kompozycji mi osobiście nie pasuje, bo jest zbyt pstrokata jak na mój gust i tak właśnie połączona z innymi roślinami to już się robi taki trochę oczopląs. Natomiast jak sobie wisi jedna y, duża, to jest bardzo fajnie i tak właśnie u mnie w domu jest, że mam, no gdzieś tam jeszcze mam poupychane takie mniejsze tam, czy się ukorzeniające, czy gdzieś tam na doczepkę, ale z takich doniczek to to jest mój jedyny okaz i wisi solo w żadnej kompozycji. Mój jest niestety trochę podsuszony, bo y, muszę go przesadzić, bo to jest coś, co już sobie sama nazwałam doniczka śmierci. To mam taką terakotową doniczkę, która mi się bardzo podoba i lubię mieć w niej rośliny, ale ona wyjątkowo wyciąga wodę z ziemi i strasznie szybko rośliny przesychają, a ja podlewam mniej więcej wszystko w tym samym czasie i po prostu już chyba ze trzy rośliny w tej doniczce uśmierciłam, bo one zawsze szybciej o wiele wysychają i ten też jest niestety trochę podeschnięty, mimo że już staram się pamiętać i może faktycznie go przesadzę do plastikowej doniczki, żeby aż tak szybko nie wysychał. Dalej mamy epipremnum złociste, czyli aureum. No i to jest, słuchajcie, pod wieloma względna, względami najlepsza moim zdaniem roślina, jaka w ogóle jest. Po pierwsze o niej mówi się, że to jest roślina, którą można kupić tylko raz w życiu, bo potem jest, ona tak szybko rośnie i tak łatwo się rozmnaża, że naprawdę z jednego okazu możecie sobie wyhodować piętnaście, dwadzieścia czy ile chcecie. Wystarczy po prostu dłuższe pędy pociąć, wsadzić do wody i ona bardzo szybko się ukorzenia i potem szybko zaczyna rosnąć, jak się ją posadzi. Także faktycznie, no ja tak robię, że dużo razy w ciągu sezonu podcinam swoje złociste i ukorzeniam i robię z nich nowe rośliny albo gdzieś tam zagęszczam, bo ja lubię, jak jest gęsto. I pod tym względem to jest super roślina, że faktycznie się bardzo ładnie rozmnaża. Na, no do tego świetnie się sprawdza w ciemniejszych miejscach. Ona naprawdę bardzo dobrze rośnie tam, gdzie jest dość ciemno i tam, gdzie jest zaskakująco ciemno.
E, I to jest naprawdę super, bo nieraz mamy takie miejsca w domu, gdzie byśmy bardzo chcieli mieć rośliny, no ale jest dosyć ciemno i większość roślin by tam nie dała rady. E, co mi się jeszcze podoba w tej roślinie bardzo, to, że ona jak jest wsadzona właśnie w zieloną ścianę, to najbardziej z pnączy daje taki, takie coś, jak ja lubię, że się liście układają dachówkowato, że nie jest tak, że jest pęd, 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 tylko naprawdę robią się takie zielone dachówki. Wiecie pewnie, o czym mówię, że taka zbita, zwarta ściana tych liści. I moim zdaniem do zielonej ściany, jeżeli ktoś lubi taki efekt, jak ja lubię, właśnie takiej no, ściany po prostu z, z zielonych dachówek, to epipremnum złociste jest najlepsze, bo ono właśnie w ten sposób się układa, że tak, taki ten efekt tych dachówek jest najbardziej ze wszystkich pnączy, więc do zielonej ściany to jest dla mnie numer jeden i już planuję mieć kiedyś ścianę tylko i wyłącznie z epipremnum złocistego, żeby to była naprawdę ściana. Yy, I co jeszcze o nim? Yy, no, absolutnie boski właśnie do, do wszelkich zadań specjalnych, tam gdzie nic innego nie da rady i właśnie głównie, głównie do kompozycji bardzo szybko rośnie, nie choruje. Aha, jedna, dwie rzeczy, co można mu zaszkodzić. Naprawdę nie lubi, jak się go, jest wyjątkowo podatny na przelanie. Jeżeli za dużo się go gdzieś tam podleje, to naprawdę liście żółkną i odpadają. I też jak się go z kolei za bardzo przesuszy, to łatwiej dochodzi do siebie, chociaż też potrafi zgubić jednego czy dwa liście i bardzo nie lubi być przy szybie. Tam, gdzie nawet u mnie od wschodu za jasno, liście poparzone, pożółkłe, odpadają, papierowe, prawie białe, także raczej w głąb pokoju, nie przy szybie. Epipremnum Global Green. To ten okaz, jakby tą, ten, tą odmianę mam najkrócej, bo ona dosyć niedawno się pojawiła w sprzedaży na rynku. Um, nie mam uwag, też, też bardzo ładnie sobie radzi, gęściutki, nie choruje, nie grymasi, nie, nie żółkną mu liście, nie ma żadnych takich zmian bakteryjno-grzybiczych. E, ciężko się do czegoś przyczepić. No. <laughs> Nie wiem, może, może jedynie co to, że ma dość drobne liście w porównaniu właśnie na przykład z epipremnum złocistym czy Golden Potosem, to te listki są dosyć drobne, ale za to bardzo gęste. Taki, powiedziałabym, że to jest taki pokrój bardzo podobny do tego Enjoya, że właśnie mniej tak na, na zwis, na długość, a bardziej na gęstość, na czuprynkę i te listki takie drobniejsze. No też mam tylko tę, tę jedną doniczkę, mam go już dosyć długo i faktycznie tego przyrostu na długość nie ma dużego. To jest to samo, co widzę u Enjoya, że się straszliwie zawija do góry, za wszelką cenę, w ogóle nie chce zwisać. Chyba ja dlatego mniej te odmiany lubię, bo no jednak to złociste bardziej wisi, marble wisi, potos wisi, a Global Green i Enjoy Koniecznie do góry chcą, więc to, to chyba jest dla mnie minus, ale to oczywiście wiecie, to wszystko zależy, co Wy lubicie, bo może z kolei Wam się podobać to, że on jest bardzo gęsty, że to faktycznie jest taka tutaj czupryna. No i oczywiście pamiętajcie, że jeżeli byście dali pnącza na palik, no to sytuacja będzie zupełnie inna, one będą na pewno szczęśliwsze, bo rośliny naturalnie rosną do góry, a nie w dół i będą mieć większe liście o wiele. Dalej mam epipremnum pinnatum. Tu powiem Wam szczerze, lubimy się chyba najmniej, bo no nie wiem, może dlatego, że ma te liście wąskie, że właśnie nie ma tego efektu dachówki, który ja lubię najbardziej w pnączach, więc chyba to z tego wynika. I teraz tak, to jest faktycznie, ja mam go w takim bardzo, bardzo suchym bigosie, gdzie tutaj jest super dużo, to jest prawie takie podłoże jak do storczyków i jemu on najszybciej wysycha ze wszystkich roślin. Ale mam wrażenie, też patrząc po, po, po nich u nas w sklepie, że one po prostu więcej piją, więcej potrzebują wody i on zawsze jest u mnie przesuszony. Po prostu nie, <laughs> nie, nie jestem w stanie, już staram się go pamiętać dwa razy w tygodniu podlewać, a on zawsze ma część liści pozwijanych, pożółkłych, cienkich. No po prostu widać, że jest mu zbyt sucho. Zresztą podlewałam go trzy dni temu, a już jest dość lekka doniczka, więc sobie wyobraźcie, to jest straszny pijak i pewnie gdybym go podlewała tak jak lubi więcej, no to może by też inaczej wyglądał, więc to chyba ten nasz nie do końca love nie jest z jego winy, tylko z mojej. No musicie też wiedzieć, że to jest, że on puszcza często łyse pędy, bezlistne. Tutaj już liści nie będzie, co najwyżej mogą się pojawić na koniuszku. Oj, tu faktycznie już idzie liść, ale ta ca- ten cały fragment łodygi już nie będzie miał liści. On sobie szuka w ten sposób podpory, żeby iść do góry, więc albo możecie to obciąć, jeżeli nie chcecie mieć takiego bezlistnego pędu, no albo możecie mieć taką lianę zwieszającą się na pół pokoju. To już wasza decyzja. Um, No ładny ma kolor na pewno i ładnie się błyszczą liście, ale jak się na niego zdecydujecie, to zdecydowanie częściej mu sprawdzajcie, czy, czy, czy nie trzeba go podlać. Dalej mamy epipremnum High Color. Ten mój okaz jest tak dziwacznie rozrośnięty, dlatego że on rośnie w zielonej ścianie. I ja go tam, i to rośnie na samym środku, więc jest ze wszystkich stron otoczony przez inne pnącza. Więc jak widzicie, te pędy się tak w różne strony porozchodziły, dziwacznie się ułożyły, bo to no po prostu w ścianie to wygląda dobrze, bo on sobie tam znalazł wolne miejsce dla siebie i w, w tych kierunkach się rozrósł. Jak go wyjęłam, no to wygląda przedziwnie. Jakby rósł no, na stole czy na parapecie, to ten pokrój byłby inny, ale to jest jedyny, jakiego mam w tej chwili, więc no, musiałam wyjąć właśnie jego. Generalnie mm, No tak, kiedyś mieliśmy w sklepie taką partię, która dość mocno odchorowywała. Była trochę kapryśna, pojawiały się brązowe plamy na liściach. Część partii musieliśmy w ogóle wycofać ze sprzedaży, bo była brzydka, także powiedziałabym, że aż taki zabójczo, wiecie, że nigdy nic jak złociste to nie jest. Jest bardziej kapryśny, trzeba uważać z, jeszcze bardziej z tym, żeby go nie przelać, żeby nie przejarać na słońcu. Troszkę trzeba z nim ostrożniej, jest bardziej delikatny. Rośnie dość szybko, to jak widzicie, to nie jest jakiś stary egzemplarz, ale widzę, że tutaj już trochę stracił to intensywne wybarwienie, bardziej idzie w stronę znowu epipremnum złocistego. Mm, ładnie wygląda w zielonej ścianie, naprawdę ładnie, bo y, też rozjaśnia, daje takiego, wiecie, jak tam wszystko macie powiedzmy zielone, czy ciemnozielone, czy większość, to on daje taki szt, szt, rozjaśnienie, taki, taki ciekawe, cie, ciekawą przebitkę kolorów, więc do takich większych kompozycji roślinnych bardzo polecam, bardzo fajny. Na solistę nie wiem, no to już sami musicie ocenić. No i ostatni, ale bynajmniej nie ostatni w, w jakiejś tam mojej hierarchii, to jest epipremnum Marble Queen. I to jest też jeden z tych, to jest taka dla mnie trójca, złociste, Golden Pothos i Marble Queen, które nigdy, po prostu nigdy u mnie w domu nic się złego z nimi nie dzieje. Nigdy nie chorują, nie kapryszą, znoszą ciemne miejsca i bardzo szybko rosną, więc tego też Wam polecam. I on jest w ogóle bardzo, one są wszystkie trzy bardzo zbliżone pokrojem, wielkością liści i sposobem wzrostu. Jak Wam tutaj pokażę je razem, to one są super do siebie podobne. Liście mają naprawdę identyczną grubość, fakturę, pokrój, układają się tak samo. Też właśnie to, co mi się podoba, że tak bardzo się nie podwijają, tylko pod swoim ciężarem zwieszają się mocno do dołu. Przyrosty są duże, szybkie, intensywne. Liście mają podobny kształt, identyczny właściwie wielkość, tylko się różnią wybarwieniem. Więc te trzy, jak dla mnie najbardziej właśnie do zielonych ścian, do kompozycji lub jeżeli chcecie mieć takie naprawdę długie rośliny z długim zwisem, bo tak jak mówię, one aż tak bardzo się nie podwijają, bo może przez to, że liście są większe i ciężkie i pędy też są grubsze, to bardziej wiszą w dół, aż tak super do góry się, chociaż końcówka zawsze się podwija, nie? Ale generalnie widać ten przyrost na długość. No i co? I on też jest przepięknie wybarwiony, bo tutaj jest taki ten wzorek ciapkowaty, marmurkowy, beżowy lekko. Na równi go stawiam. Ja tylko się bawię zawsze kolorami, co mi bardziej z czym pasuje. Może bym... Ja jednak zawsze tak tego Marble Queen lubię mieć osobno. To jest dla mnie roślina na solistkę, wkomponowana w dużą kompozycję z innymi roślinami dla mnie jest troszeczkę Z jednej strony pstrokata, a z drugiej strony trochę się gubi i nie do końca uważam kolorystycznie do wszystkich pasuje, ale to znowu jest tylko kwestia gustu. Więc ja mam w domu tych marbli z pięć, takich właśnie posadzonych solo, że jest kilka okazów w jednej doniczce, ale ta doniczka stoi solo. Do takich kompozycji mieszanych to zdecydowanie wolę potosy i aureumy. Dobra, słuchajcie, dajcie znaka w komentarzu, czy, czy film był przydatny, czy się przydał. No i oczywiście napiszcie mi koniecznie, jakie są Wasze ulubione epi i co u Was najszybciej rośnie, bo jestem bardzo ciekawa, bo wiem, że to różnie bywa i u różnych osób jest inaczej. Do zobaczyska, widzimy się następnym razem. Cześć!